No siema widzowie, tak wiem, że miało być we wtorek i tak wiem, że kamerka <laughs> jest zupełnie inna niż głos, ale no nagrywam to w nocy późno. W sensie głos dogrywam późno, ale nie mogłem się powstrzymać, więc startujemy od dzisiaj. A co startujemy, to powiem wam ja, też ja.
No witam was widzowie bardzo serdecznie, słuchajcie, konto nowe, świeżutkie. Weźmiemy sobie narodowość Argentyna, ale to bez znaczenia, bo dzisiaj, od dzisiaj, przez następne dziesięć dni robimy skład dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak? Da się to zrobić, co prawda bez ławki rezerwowych i no z paroma grajkami nie na swojej pozycji, a dokładniej z jednym, ale, ale dałoby się to. Jest kilka innych też kombinacji, w jakiej można to zrobić, ale obojętnie w jakiej zrobimy będzie git.
Zapraszam was na stronę luxcoins kropka p l, gdzie kupicie monety do FIFA w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, a możecie płacić przelewem, blikiem albo PaySafeCardem. Na stronie możecie też sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie pięć procent taniej, a link do strony macie w opisie.
Świeże konto, oczywiście nie handlujemy na tym koncie, to żeby to było jasne, zero handlowania, samo ewentualnie granie meczy, plus robienie S B C, wyzwań i tak dalej i tak dalej. I widzowie, jeden plot twist, a to taki bardzo wielki plot twist. Jeżeli nie uda mi się zrobić takiego składu dziewięćdziesiąt dziewięć w dziesięć dni, no to to jest wyzwanie chyba niemożliwe do zrobienia. Znaczy, możliwe jest, ale no to jest tak ciężkie, nie wiem czy ktokolwiek to zrobił na świecie już. Ale jeżeli nie uda mi się tego składu zrobić, dziewięćdziesiąt dziewięć właśnie, i jeżeli uda mi się piętnaście tysięcy subskryberów dobić do końca właśnie tej serii, brakuje... A ile brakuje? Niedużo. Dobra, myślałem jednak, że trochę mniej brakuje, bo chciałem powiedzieć, że jak dobijecie piętnaście koła, to będzie kara, ale, ale bez dobijania, po prostu napisz karę jakąś w komentarzu, jak mi się tego składu nie uda zrobić i najbardziej łapkowana kara będzie robiona, a ja się w tym momencie zabieram za robienie początkowych rzeczy, bo no jakoś musimy zdobyć karty do przepalania. Dobra, mamy pierwsze brązowe paczki, jeszcze pięćset końców za zadanie było. Pragnę jeszcze w tym momencie przypomnieć, jak jeszcze mamy chwilę, na takim samiutkim starcie, że każdego dnia, każdego dnia o szesnastej będę do was nadawać z tego oto cudownego miejsca i, i będziemy robić skład dziewięćdziesiąt dziewięć, więc pamiętaj jeszcze raz o subskrypcji i o, o tym, że o szesnastej film. Widzowie, powiem wam tak, nie? Kupiłem złego gościa do, do S B C i muszę ponawalać trochę meczy Squad Battles, bo zauważyłem, że niektóre karty są takie drogie, a, a jakoś to trzeba zrobić, więc zagram ze trzy, ze trzy mecze, żeby te końce wpadły. I powiem wam ogólnie, co będę robił, żeby dostać jakieś karty na przepalanie, bo póki będę to robił, to nie chcę was tym zanudzać, ale zrobimy sobie oczywiście te srebrne i brązowe ulepszenia i będę robił te ulepszenia z tego później. Gdzie to jest? Tutaj jest, Jezus, nie mogłem znaleźć, że to obok było. Te codzienne złote ulepszenia, żeby dostać te jakiekolwiek złote karty, żeby je później przemielać na wszystko inne, na przykład na piki osiemdziesiąt plus, na informy wymienne, no bo nie będziemy mieli końców w ogóle, a wypadałoby jakieś w razie co mieć, więc te karty osiemdziesiąt dwa i tak dalej się będzie wrzucało do informa i do totsa i później najwyżej te informy quicksellowało, bo nic nie warte. Więc ja się zabieram za robotę, a was tym nie będę zanudzał się, zobaczymy jak już coś będzie lepszego do otwierania. No witam was widzowie, kolejny dzień, ja pootwierałem trochę rozbudów i trafiłem dwie karty specjalne, teraz wam pokażę. Nie chciałem tego jakby wiecie, otwierać przy odcinku, bo, bo te rozbudowy z jedną rzadką kartą czy srebrnymi, brązowymi to, to po, po co to pokazywać? Dostałem za darmo paczkę, tą dziesięć razy osiem pięć plus i tą paczkę ćwierćfinałów, <laughs> więc może z paki ćwierćfinałów jakiś Futties Ronaldo, no, no nie, ale przynajmniej Tocik, Senegalu będzie do kolejnych rozbudów. O proszę, nominacje Toty, wow. Tomori, dawno go nie widziałem. I pierwsze dziesięć razy osiem pięć plus na tym koncie. Tots wyskoczy na pewno, to jest wiadome. Pytanie jaki? De, jak on miał? Di Lorenzo, no. Di Lorenzo, jakiś shapeshifter, Futties, coś może? Tak? Nie, no aż tak, aż taka słaba? Jeszcze podgląd można zrobić, nie mam co prawda na niego kasy, ale jak coś wypadnie, to by się hajs ogarnęło, ale aż taka słaba ta, no niemożliwe to jest. Ale dobra, na razie te rozbudowy usunę stąd, żeby mi nie zaśmiecały. Tu już mam Mounta i Rice'a, ale o tym za chwilę, bo dodamy sobie te rozbudowy, żeby pomielić, czyli osiem cztery i osiem pięć razy dziesięć, coś jeszcze tu ciekawego jest? No jest, ale to, to jeszcze nie, nie na teraz. Jak na razie do tego zestawu rozbudów tylko piki dorzucę, ale co będziemy w tym momencie robić? No, trzeba zrobić te showdowny, nie? Bo jest dziewięć siedem i dziewięć siedem, jak którakolwiek drużyna wygra, czy to Arsenal, czy to Manchester United, no to, no to karta będzie dziewięćdziesiąt dziewięć, więc prościej skład dziewięć dziewięć zrobić będzie. Na Rice'a trzeba skład dziewięćdziesiąt jeden, na tego Mounta już pokazywałem, ale wejdę jeszcze raz, osiem osiem i osiem dziewięć składzior, więc no trochę postaram się tych rozbudów natrzaskać. Na jedną mam już tego, co wypadło, bo tutaj ten Brownhill co wypadł, tutaj jakiś Lamela, Di Lorenzo, nawet trochę kart zostało, więc może będzie na jeszcze jedną, ale zrobimy tak, że ja nie będę wam pokazywał wszystkich rozbudów, bo pewnie przez następną godzinę <laughs> otworzę ich z pięćdziesiąt, więc zrobimy tak, że po prostu jakieś karty dziewięć pięć, dziewięć sześć, czy jakąś losową jedną wam pokażę, jak nic nie wypadnie. O, ikona, to pokażę, bo rzadko ikona wyskakuje, znowu to będzie Butragueño, ale pytanie, ile kart specjalnych, no ło! Tutaj to oddało, bo w poprzedniej tylko trzy były. Jeszcze mam jakieś zadania do odebrania w ogóle. Pickens osiem trzy plus do zadania. No zaskoczy czy zaskoczył, bo nie ma syfu samego. Lol, otworzyłem chyba ze dwie paczki i już duplikaty? Szybko. W sensie ze dwie paczki po przepaleniu poprzednich kart, nie? Żeby tutaj nie było. Nie no, powiem wam tak, strasznie dużo leci złotych kart z tych rozbudów. Co chwilę tutaj widać jakiś duplikat. Czy to duplikat Crossa, czy to jakiegoś innego gulasza, czy to... O, tym ra... O! O! Jajaturę! What? Tego! Co jest? Nie no, świetny zawodnik do kolekcji, do składu dziewięćdziesiąt dziewięć, no raczej, raczej nie, nie przyda się, ale No kurde, tak miło tego Yaya Touré zobaczyć, zwłaszcza że na poprzednim koncie polowałem na niego bardzo długo. Ale najsik, Yaya Touré do kolekcji, oczywiście przepalony nie będzie. W sumie to poza tym składem dziewięćdziesiąt dziewięć, który mam nadzieję uda się zrobić, to możemy sobie taką całą kolekcję kart zrobić. Mo- może się uda, nie? Że wiecie, tutaj taki Yaya Touré, który jest super, ale się do najlepszego składu w grze nie przyda. Tutaj jakaś inna karta dziewięćdziesiąt osiem na przykład, która by była fajna i się do składu nie przyda. Bez kitu, no robimy coś takiego, robimy kolekcję kart jeszcze na tym koncie dodatkowo. osiem pięć plus razy dziesięć w tym momencie wszystkie zrobione, nie, nie mogę już więcej, trzeba osiem cztery robić. No zrobimy tego Rice'a na pewno, zrobimy Mounta na pewno i chyba jakieś Pickensy Futties może, co? Mbappé może? No niekoniecznie, niekoniecznie, ale może kiedyś. I kolejne duplikaty. Wiecie co, widzowie, zrobimy? Możemy zrobić tak, że będziemy robić te paczki cały czas, dopóki nie odłoży się w sklepie z dwadzieścia, nie? Bo wiecie, co chwilę duplikat, to się wraca, opaczkę oddaje, odłoży się dwadzieścia, to wtedy <laughs> zaczniemy co innego robić. Jakieś piki, rozbudowy, no i tego mounta z tym, z, z jak on, z Rice'em. Tak przy okazji, to jak ktoś ma listę do trafienia wszystkich kart, jakie są, to może podesłać, bo jedyną listę, jaką ja znalazłem, to, to jest lista, gdzie nie ma wszystkich kart, na pewno, bo takiego Mertensa na tej liście nie widziałem na przykład. I nie ma w ogóle na obrazku, że można Pele trafić tego Icon Shapeshifters, a, a tutaj jest do trafienia tak, to wam przeczytam kilka kart z góry, co jest. Pele Icon Shapeshifter, Van Dijk Shapeshifter, dobra, to można squicksellować. Alovarian Futties, Yaya Toure Futties, Toty Icon Ronaldinho, Tots Vinicius, Toty Courtois, jeszcze tam był, no ten wiadomo, Cristiano Ronaldo Futties i no, dalej to musiałbym grzebać, co można trafić. Nie ma na tej liście Mertensa na pewno, bo dałem sobie kontrol F, nie? W przeglądarce i nie znalazło. Więc jak ktoś ma taką pełną, pełną listę, to naprawdę bardzo się nie obrażę, jakby wysłał na Instagramie coś. Instagram y, teraz na ekranie wyświetlam. Aha! Złota karta. Donnarumma. No i, i co? A, dobra, <laughs> jednak są jakieś. Już myślałem, że będzie cały złoty zestaw i dziwi mnie, że te no, Herosy, Futties i ikony Shapeshifter i Shapeshiftery Premium, no, <laughs> no, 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 no nie wyskakują po prostu. Ale powiem wam, że jak tak będzie leciało dalej, takie będą trafy z tych paczek, to no to nie nazbieram dziesięciu paczek, nie na, dwudziestu, sorry, dwudziestu nie da rady nastakować, nawet dziesięciu nie nastakuję, jak tak będzie leciało. What? Co to? Futties, nie Alvarez. To jest Fernandez i to nie Futties, tylko Future Star, ale jak taka karta... Ciężko jest z tymi pakami, no. Teraz zupełnie inna karta leci. Co jest grane? No wow, tego...
Ja pierdzielę. Drop to tutaj jest, no ewidentnie obniżony, nie powiem, że nie. I wydaje mi się, że poza tym, co na odcinkach jest tutaj robione i otwierane, to ja będę musiał sobie poza odcinkiem dosyć sporo tego otwierać, żeby ten skład dziewięć dziewięć zrobić w ogóle. Było jak coś siedem paczek, jak zaczęliśmy znowu otwierać, że tak to ujmę. Zrobię wszystko, za wszystko, co mam w klubie i zobaczymy, ile ich się nazbiera. Wydaje mi się, że siedem to będzie max. No i paczek znowu siedem, nie? Więc wracamy do punktu wyjścia. Jak przez następne dwadzieścia minut, no nie nastakuje mi się tych paczek do dziesięciu przynajmniej, to myślę, że dwudziestu nie będę stakował. O, Carvajal znowu wypadł. Carvajal poza Yaya Touré to jest aktualnie najlepsza karta na jakieś trzydzieści rozbudów. No jeszcze Lewandowski tots raz był, no to, to, to on też. Złota karta, proszę. Niech już to będzie legendarna paczka, bez żadnej karty specjalnej, bo no... Kurde, no, chciałem legendarną paczkę dostać. Teraz, proszę, teraz, legendarna paczka, no, kiedy jak nie teraz? No i Sokrates wszystko popsuł, no. O, Ruben Neves, tego to jeszcze dzisiaj nie było. Powiem wam, widzowie, tak, nie, brakuje mi złotych, zwykłych kart i to, i to bez ściemy, patrzcie. Tutaj mamy karty specjalne, tu już mamy złote, ale jak zjedziemy niżej, to zostają <laughs> same siedemdziesiąt sześć i, i siedemdziesiąt pięć, więc tak pomyślałem, żeby z tych siedemdziesiąt sześć i siedemdziesiąt pięć zrobić te piki osiemdziesiąt plus. Na następny odcinek przygotuję trochę tego jakby poza odcinkiem, nie? Że poza odcinkiem porobię te rozbudowy, co jeszcze mi zostały, czekaj, gdzie one są? Te rozbudowy, żeby były jakiekolwiek karty, trochę pików też zrobię poza odcinkiem, żeby... Albo w sumie, no zrobię poza odcinkiem piki, a co? I trochę tych rozbudów osiem cztery plus razy dziesięć poza odcinkiem pootwieram, żeby no, no było więcej foderu na następne odcinki, nie? Bo kurde, dropy widać, że są zmniejszone i bardzo to czuć. Myślałem, że dzisiaj więcej zrobimy, ale no, no, no nie da się. Znaczy inaczej, dałoby się to zrobić, tylko no to nagranie na O B S-ie musiałoby mieć z cztery godziny, nie? A coś mi się wydaje, że cztery godziny pod rząd to ja nie mam w tym momencie. A też nie chciałbym, żeby ten odcinek trwał pół godziny z samego klikania rozbudów, bo no, no kurde, trochę to by było za długo, mi się wydaje. Tak dwadzieścia minut, dwadzieścia pięć maksymalnie, myślę, na odcinek jest git. Też w sumie to ja sam nawet nie wiem, ile wyjdzie z tego odcinka, to jest czterdzieści cztery minuty, widzę surówki. No samego otwierania to może cztery minuty wkleję, pięć, może sześć. Trochę mojego gadania było, nie wiem. dwanaście pików mamy, lecimy z pomijaniem oczywiście, bo no, nie marnujmy na te piki za dużo czasu. osiem piątka, dobra, jak jest duplikat, to, to i tak będziemy brać, bo sobie to spróbujemy przepalić. Ogólnie to chciałem zrobić tego Rice'a i tego Rice'a i, i jak on miał Mounta. I do tego jednego pika Futties dziewięć cztery plus, aczkolwiek no zastanawiam się, czy na to wszystko w ogóle foderu wystarczy, bo naprawdę mało tego leciało. A te pikensy to też są trzydzieści razy gorsze niż wcześniej. Nie wiem, czy pamiętacie, jak te piki otwieraliśmy. Tam było chyba z dwadzieścia sztuk pików i w co drugim był tots, a, a teraz to w jednym tots i, i nic więcej, na jedenaście, bo Miller był wcześniej. Ogólnie jak ktoś zapyta, po co robimy obu, no nie wiem, kto wygra, <laughs> a chciałbym mieć kartę dziewięćdziesiąt dziewięć, jak ktokolwiek wygra. Najśmieszniej będzie, jak będzie remis i... I no, i nic mi to nie da, nie? Rajsik w tym momencie ciach zrobiony. A możemy zobaczyć ten walkout, fajnie wygląda. W sensie, fajnie wyglądają te banery. No, no, karta mniej, ale banery spoko. I Mason Mountcik również trafia do naszego zespołu. Naprawdę mam nadzieję, że albo Manchester, albo Arsenal wygrają. A sobie chyba włączę ten meczek za godzinkę, żeby sobie zobaczyć. No bo ta karta dziewięćdziesiąt dziewięć kolejna naprawdę bardzo dużo da. I jeżeli wyjdzie chyba jeszcze dwie karty, jeżeli wyjdą, bo Bellingham jeszcze wyszedł niedawno, to będzie można zrobić dziewięćdziesiąt dziewięć razem z ławką. Piłkarz Futties dziewięć cztery plus. Tutaj takie składy. No powiem tak, mam jeszcze paczki w sklepie, wiadomo, nie otworzyłem wszystkich. Tu jeszcze jakieś duplikaty, co to za... No to można wywalić. Jak otworzymy te wszystkie paczki, to powinno nam wystarczyć na tego pika, więc pika Futties sobie walniemy na koniec. Dwie wymienne są i w sumie to ja się zastanawiam, czy tego wymiennego wszystkiego nie wystawiać po prostu. Albo nie, na razie będę brał do klubu, z tego spróbuję ważne mecze zrobić później. O, shapeshifter wymienny, dobra. To tego shapeshiftera się sprzeda i, i będzie kasa na ważne mecze, bo na pewno wszystkich kart nie będę miał. Nawet jak zrobię T T, no, rozbudowy. Dwa Futisy i to Capdevila plus Forlan, no, no, ładna paka, ładna. Żebym tylko przez przypadek nie przypalił tego Mounta ani Rice'a, bo to będzie przypał. Dobra, skład dziewięćdziesiąt dwa opika poszedł. Tego Capdeville też oddam do przepalenia, nie? No bo na tym koncie to się zupełnie nie przyda. Nie no, naprawdę, jak widzę takie paczki, to, to aż mi się smutno robi, nie? Że dwie karty specjalne tylko, no ale no cóż, takie dropy, trzeba to przeżyć i trzeba jechać dalej. Ostatnia paka na dzisiaj, dziesięć razy osiem cztery plus, może Mekambe? Żartowałem, także pomijamy pewnie jakiś Casemiro, to przynajmniej wysoki overall, no i właśnie, reszta złotej i duplikatesy. No i mamy ostatnie S B C Opika Futties dziewięćdziesiąt cztery plus. To jest jeden z czterech, więc gicior, bo można sobie zasłonić. No wiem, że niektórzy mnie zwyzywają teraz w komentarzach, że ja robię zasłaniacze w sierpniu, ale no mam ochotę, mam ochotę, więc, więc lecimy. Nie będę tu tego spe-, ja, to jest Jajature, prawda? Fajnie, fajnie, ale jedziemy da bramkarz Oblak, dobra, to było, to było prędkie, oby kolejne tak prędkie nie by... To nie wiem, to park... Nie, to nie Park Jisung, aha. Falcao, a ostatnim będzie, no bądź kimś dobrym, no. No bądź kimś...
Dobra, no to... No to weźmiemy Oblaka. W ogóle chciałem Jajaturę na poprzednim jakby koncie, bo ten Jajaturę był mi wtedy potrzebny. Otworzyłem kilka tysięcy tego wszystkiego, paczek pików, innego dzikiego węża i, i nie dostałem go. A tutaj pierwszy odcinek i już Jajaturę dwa razy, nie? Zróbmy sobie takie małe podsumowanie na koniec, co odcinek możemy robić. Najlepsze karty, jakie mamy. No jak na pierwszy dzień nie wygląda to mega dobrze, ale no nie wygląda to źle, bo pragnę zauważyć, że klub był pusty jeszcze niedawno, nie było nawet złotej karty żadnej. Więc ja się, widzowie, z wami żegnam, oczywiście zapraszam jutro o szesnastej, bo filmy teraz są codziennie o szesnastej i pozdrawiam was cieplutko, trzymajcie się, a ja poza odcinkiem porobię jakieś coś.